Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj spotykamy się z wyjątkową osobą w wyjątkowych warunkach, ponieważ nasz gość zaprosił nas do siebie do domu. Rozmawiamy dzisiaj z osobą, która, jak sama twierdzi, nie istnieje. Dziękuję Panu bardzo za zaproszenie oraz za chęć rozmowy w TV Shock.
Też dziękuję.
Pozwoli Pan, że zacznę od pytania, które najbardziej nurtuje wszystkich. Czy to jest prawda, że Pan nie istnieje?
To jest prawda.
Ale rozumie Pan, że ciężko w to uwierzyć. Ma Pan jakiś dowód?
Powiem pani tak. Byłem wczoraj w sklepie i dotarłem do tego sklepu, po czym okazało się, że mnie w tym sklepie nie ma.
Okej. Czyli Pan nie istnieje? Nie ma Pan imienia, nazwiska? Jak mogłabym się do Pana zwracać?
Proszę się do mnie zwracać na ty.
A przepraszam, czy mogę zapytać, co tam trzymasz?
Nic.
Bardzo dziwnie jest.
Tak, to prawda.
No, a skoro nie istniejesz, dlaczego cię widzę?